Byłaś dobrym człowiekiem. Najlepszym człowiekiem, jakiego znałem. Bo nigdy nie spotkałem nikogo takiego jak ty. Mądrego, szczerego, wrażliwego, pełnego gotowości niesienia pomocy innym, który dla przyjaciół miał tylko przyjaźń, dobre uczucia. I myślę, że nie musimy się szczególnie modlić za ciebie, bo tacy jak ty idą prosto do nieba.
Spędziliśmy dużo czasu na rozmowach i czas płynął tak, jak szeleści zielona herbata, której smak poznałem dzięki niej. Chciałbym, myślę, w imieniu wszystkich Państwa, a na pewno wszystkich przyjaciół ze Związku Literatów Polskich, podziękować za tak piękne życie. Wielki poeta Cyprian Kamil Norwid napisał, że zostanie po nas poezja i dobroć. W tych trudnych, dziwnych, zmęczonych czasach te słowa są przecież prawdziwe. Tak, po tobie, Irenko, zostanie poezja, a na pewno dobroć, której tak wiele dawałaś nam wszystkim.
Irena Sławińska, pisarka, tłumaczka, publicystka, osoba o nieocenionych zasługach dla budowy polsko-chińskiej relacji, nie tylko w dziedzinie kultury. Ale myślę, że przede wszystkim wspaniały człowiek. Kobieta o ogromnej mądrości, wrażliwości, pogodzie ducha. Myślę, że my wszyscy, którzy ją znaliśmy, nierzadko dziwiliśmy się, skąd w niej tyle siły, aby swoimi pomysłami tak wielu zarażać. Wielka dama o ogromnej charyzmie. Minister Kultury i Dziedzictwa Narodowego pośmiertnie uhonorował panią Irenę Sławińską medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis.
女士们、先生们，各位朋友，今天我们怀着十分沉痛的心情，为尊敬的波兰籍华裔作家胡佩芳女士送行。我谨代表中华人民共和国驻波兰共和国大使馆，向逝去的胡佩芳女士致以沉痛的哀悼，并向其家人表示最诚挚的慰问。
Kochała polską kulturę, znała Tak doskonale, to pan Michał Żebrowski może potwierdzić, jak przenikliwe analizy literackie wypowiadała. Jak zatem podziękować za to piękne, dobre, mądre życie, za dobroć i smak zielonej herbaty, za przyjazną mądrość i za rozmowy o Konfucjuszu i Sokratesie, za mądrą przyjaźń i za niezapomniany smak chińskich potraw, które również z panem Żebrowskim poznawaliśmy dzięki niej.
Odejście Ireny to dla mnie wielka dziura w życiu. Była moją najlepszą, najwierniejszą i najstarszą przyjaciółką. Poznałyśmy się przeszło pół wieku temu na uniwersytecie, gdzie była lektorem języka chińskiego. Pracowałyśmy razem przez wiele lat w redakcji Kontynenty, potem spotykałyśmy się u niej, u mnie w domu, nawet razem byłyśmy u jej rodziny przed 3 laty w Chinach. Ale nie dlatego zabrałam głos. Proszę Państwa, tydzień temu miałam sen. Przyśniła mi się Irena. Była w takim skromnym futerku, przestarzałym już. Stała i ja powiedziałam, coś do niej powiedziałam, ona mi odpowiedziała. I ja zdałam sobie sprawę z sytuacji i mówię: Irena, ty mówisz, przecież nie żyjesz. Ona na to, to nie szkodzi, ja ciągle jestem. I jest to prawda.
Powiem ci. Śmierć i miłość. Obydwie zarówno. Jednej oczu się czarnych, drugiej modrych boję. Te dwie są me miłości i dwie śmierci moje. Przez niebo rozgwieżdżone pośród nocy czarnej. To one pędzą wicher międzyplanetarny. Ten wicher, co dołu w ziemię, aż ludzkość wydała. Na wieczny smutek duszy, wieczną rozkosz ciała.
Na żarnach dni się miele, dno życia się wierci, by prawdy się najgłębszej dokopać istnienia. I jedno wiemy tylko, i nic się nie zmienia. Śmierć chroni od miłości, a miłość od śmierci.